Okej, halo, halo, witam serdecznie. Kolejny zestaw nowości ze świata gier wideo, które to zostały przedstawione na przestrzeni ostatniego tygodnia. Dobra, więc nie ma co więcej przedłużać, no i od razu przejdźmy do samych konkretów. Zapraszam! Na samym początku chciałem powiedzieć o zapowiedzi zupełnie nowej odsłony z serii Call of Duty, więc do tej pory dostaliśmy z tego tylko i wyłącznie pojedynczego tweeta, którego macie teraz na ekranie. Twórcy powiedzieli na tym, że nadchodzi nowa era Call of Duty, no i przy okazji podano jeszcze hashtag Modern Warfare dwa. Oznacza to zatem, że będzie to kontynuacja wydarzeń z poprzedniego Call of Duty z dwa tysiące dziewiętnastego, czyli Modern Warfare. No i tak, oczywiście będą to tym razem czasy teraźniejsze. Niestety na dzień dzisiejszy nie mamy o tym żadnych dodatkowych nowości, nie ma z tego żadnych zwiastunów, żadnych gameplayów. W każdym razie można mniej więcej przewidywać, jak będzie wyglądała cała ścieżka tego właśnie nowego Call of Duty. Patrząc zatem na podstawie poprzednich części, możemy się spodziewać, że pierwszy zwiastun zostanie przedstawiony jakoś w kolejnych miesiącach, powiedzmy maksymalnie w sierpniu. Natomiast jeżeli chodzi o ostateczną premierę, no to powinna ona wypaść jakoś pod koniec roku. W tym miejscu powinien być to październik, listopad albo grudzień. Same platformy również nie zostały jeszcze potwierdzone, ale jeżeli będzie to tak jak przy poprzednich częściach, no to powinniśmy to zobaczyć na P C, PlayStation oraz na Xboxach. Bardzo interesująco zaprezentowała się także zupełnie nowa produkcja o nazwie Nazralath The Fallen World. Twórcy powiedzieli, że będzie to przygodowa gra akcji przedstawiona z trzeciej osoby, w której to zajedziemy duże nastawienie na rozbudowaną fabułę oraz na liczne elementy R P G. Tytuł ten wzorowany jest na takich grach jak na przykład Planescape Torment albo Dark Souls. Sam świat wzorowany jest natomiast na takich artystach jak na przykład Zdzisław Beksiński albo Lovecraft. Trzeba w tym miejscu przyznać, wizja świata jest dosłownie niesamowicie interesująca. Same urywki gameplayu również prezentują się na całkiem wysokim poziomie. W każdym razie warto wspomnieć, że jest to gra od zupełnie nowego studia indie, no więc nie wiadomo, czy zaprezentują aż tak wysoki poziom dopracowania. Niestety na dzień dzisiejszy nie ma żadnych informacji, jeżeli chodzi o okres premiery, nawet jeżeli chodzi o sam rok. Natomiast jeżeli chodzi o platformy, no to na dzień dzisiejszy został potwierdzony tylko i wyłącznie P C. O konsolach nie ma jeszcze żadnych informacji. Teraz przejdziemy sobie w znacząco bardziej przyjemne klimaty family friendly, a mianowicie do gry Disney Dreamlight Valley. W sumie od razu dostaliśmy z tego bardzo liczne informacje. Wiadomo, że będzie to przygodowa gra Life Simulator, wszystko w modelu free to play. Na samym początku będziemy musieli stworzyć swojego własnego awatara, potem będzie natomiast wyruszali na przeróżne przygody z licznymi bohaterami z uniwersów Disneya oraz Pixara. Wiadomo, że ważnym elementem gameplayu będzie tworzenie swojej własnej wioski, wszystko na przestrzeni różnych biomów. Będziemy musieli także pomagać różnym bohaterom właśnie z tych wszystkich kreskówek, przede wszystkim w przypomnieniu sobie swoich utraconych wspomnień. Wiadomo, że pierwsza wersja tej produkcji, czyli tak zwany Early Access, pojawi się jeszcze tegorocznym latem. Wtedy trzeba będzie za niego zapłacić, będzie to tak zwany Founders Pack, albo będzie on dostępny na Xbox Game Passie.
Natomiast jeżeli chodzi o tą ostateczną premierę, która to ma być w modelu free to play, no to ma się ona pojawić jakoś w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Zarówno ta wczesna wersja, jak i pełna premiera będą dostępne na P C oraz na wszystkich najważniejszych konsolach. Dobra, więc jeżeli chodzi o całkowicie nowe zapowiedzi gier, to było w sumie na tyle. Na koniec mam jeszcze kilka innych interesujących nowości. Po pierwsze chciałbym wspomnieć o nowościach dotyczących gry Skull and Bones. Jest to taka nowa gra od Ubisoftu, która to znajduje się w produkcji od kilku dobrych lat, jednak od dwa tysiące dwudziestego nie było o tym żadnych dużych nowości. Dopiero po dwóch latach przerwy dostaliśmy z tego takiego oto pojedynczego tweeta. W sumie nie zwiastuje on niczego super nadzwyczajnego, tylko tyle, że zapewne niebawem dostaniemy z tego jakieś, nie wiem, powiedzmy bardziej rozbudowane informacje. W sumie niedługo będzie właśnie ten cały okres zapowiedzi najciekawszych tytułów, właśnie ten powiedzmy okres E trzy, więc być może wtedy Ubisoft zaprezentuje z tego pierwsze gameplaye. Co ciekawe, ostatnio na necie pojawiły się pojedyncze przecieki, jeżeli chodzi o gameplay z tego Skull and Bones. Z tego co jednak wiem, no to są one zdejmowane z YouTube'a, więc nawet wam tego teraz nie pokażę. No ale jeżeli jesteście tego ciekawi, no to zawsze możecie to sobie znaleźć. No jeszcze jedna informacja, o której chciałem dzisiaj wspomnieć, a mianowicie zapowiedź nowego wydarzenia od Microsoftu. Będzie to mianowicie Xbox and Bethesda Games Showcase. Wydarzenie to będzie odbywało się dwunastego czerwca, no i odbędzie się o godzinie dziewiętnastej czasu polskiego. Bez wątpienia warto zapisać sobie tą datę w kalendarzu. Na konferencji tej mogą być bowiem przedstawione gameplaye z bardzo interesujących nadchodzących gier, na przykład z Fable Evolved, Perfect Dark, Hellblade dwa, State of Decay trzy, Starfield, no i kto wie, być może zobaczymy jakiś kolejny zwiastun z The Elder Scrolls sześć. Więc tak, potencjał tej konferencji jest z pewnością bardzo duży. Dobra, więc to było w sumie na tyle na dzisiejszy materiał. Po lewej stronie trzymajcie z tego łączy podsumowanie. Piszcie w komentarzach, który z tych tematów jest dla was najbardziej interesujący, a być może w przyszłości zrobię o tym jakieś dodatkowe materiały. Oprócz tego, jeżeli filmik wam się spodobał, no to polecam także zostawić lajka, suba oraz dzwonka. Staram się robić codzienne materiały o dosłownie przeróżnych grach wideo, więc być może warto. Polecam także wbić na mojego Discorda, czy też wesprzeć mnie na stronie Patronite. Dobra, więc to było na tyle na dzisiejszy materiał, więc ja się z wami żegnam, no i do jutra!